Dzień dobry Państwu. Moje ostatnie wakacje nie były szczególnie ambitne. To był po prostu Egipt, kurort Marsa Alam, czyli jedna z najczęściej wybieranych destynacji w tym kraju, ale zrobiłem to dlatego, że po pierwsze tym razem po prostu potrzebowałem odpocząć, a po drugie tam właśnie w Marsa Alam można pooglądać całą masę podwodnego życia i muszę przyznać, że wybitnie mnie to fascynuje. Jestem nurkiem i także dlatego lubię właśnie ten kierunek. Byliśmy drugi raz w życiu z żoną właśnie w Marsa Alam, chociaż pierwszy raz kawałek dalej na północ i pewne różnice nas tutaj zaskoczyły. Na przykład w hotelu, w którym byliśmy dwa lata temu, rafa była o wiele większa i o wiele bliżej samego hotelu, samej plaży. Natomiast tutaj były takie wysepki rafy rozrzucone w strefie dostępnej dla kąpieli i w tej strefie, jak właśnie widzicie, można było zobaczyć żółwie morskie. Tego nie doświadczyliśmy dwa lata temu i to, muszę przyznać, była bardzo pozytywna niespodzianka. Tutaj widzicie pierwszego żółwia, którego udało mi się zobaczyć podczas tych wakacji. On właśnie pożera sobie meduzę. Nie pożarł jej w całości, ale faktycznie te meduzy, które pływały tam w ogromnych masach, są dla żółwi jednym z dostępnych typów pożywienia i prawdopodobnie między innymi dlatego on się tam pojawił. To jest wciąż jeszcze ten sam egzemplarz, ale widzieliśmy ich po drodze przynajmniej kilka. Ucieszyło mnie to, że nie tylko ja jeden zobaczyłem te żółwie, bo pozostali towarzysze tej podróży nie pływali na tyle dobrze, żeby się tak daleko tutaj wybierać na rafy, ale jak widzicie, żółwie pojawiały się także na płytkich wodach. Tu, gdzie w tej chwili to obserwujecie na wideo, to jest żółw, który pływa w miejscu, w którym mnie woda sięgała mniej więcej do pasa.
Można się było do niego zbliżyć bez większego problemu, pod jednym warunkiem, że mielibyście na sobie płetwy. Bez płetw po prostu ciężko takiego żółwia dogonić. Choć bardzo możliwe, że ktoś sprawniejszy niż ja dałby sobie z tym radę, ale dla mnie no jednak bez płetw było to trudne do osiągnięcia. A tutaj bez jakiegoś krytycznego wysiłku dało się tego żółwia filmować z bliska, płynąć razem z nim, obserwować, jak on się tutaj pożywia i jak się przemieszcza. Akurat to konkretnie jest ostatni żółw, którego widzieliśmy na tym wyjeździe o poranku ostatniego dnia pobytu. Wtedy już doszedłem do, do wniosku, że można sobie odpuścić i można w końcu poleżeć po prostu i odpoczywać, bo tak to większość czasu spędzałem albo na posiłkach, albo w wodzie, śledząc całe to podmorskie życie. No jest niesamowicie piękne to stworzenie. Uwielbiam obserwować, jak one się poruszają w głębinach. Można odnieść wrażenie, jakby on stał w miejscu i siłą woli przesuwał ocean. Żadne inne morskie stworzenie nie porusza się z taką porażającą gracją. Tutaj jest jeszcze inny egzemplarz, ale będzie ich jeszcze trochę w tym materiale, bo faktycznie żółwie stanowiły swojego rodzaju najlepszy fragment tej wycieczki. A tutaj szykuję się na motorówkę i płyniemy na nurkowanie z butlą. Płyniemy chociaż akurat z tej naszej ekipy, która była razem ze mną, nurkowałem tylko ja. Ja mam certyfikat Advanced Open Water Diver od PADI, czyli mam możliwość nurkować do trzydziestu metrów, ale akurat tutaj to centrum nurkowe zebrało taką grupę, w której um, oprócz mnie wszyscy mieli uprawnienia, nazwijmy to w ten sposób, słabsze, które nie pozwalały nurkować na tę głębokość, więc maksymalnie znalazłem się na dziewiętnastu metrach pod powierzchnią wody. Tak dziewiętnaście, piętnaście to była taka nasza standardowa głębokość podczas tych dwóch nurkowań. Tylko dwóch, bo tak jak mówię, byłem tutaj jedynym nurkiem w ekipie, a nie chciałem pozbawiać reszty swojego towarzystwa zbyt często. No, pomijam już kwestie finansowe, bo nurkowanie z butlą oczywiście trochę kosztuje. Trzeba wypożyczyć sprzęt, trzeba opłacić tę motorówkę, trzeba opłacić oczywiście także nurkowego przewodnika.
Ale widoki, które można dzięki temu obserwować, muszę przyznać, są tej ceny warte. Ja osobiście uwielbiam nie tylko widoki, ale też to poczucie kompletnej obcości. Nagle znajdujemy się w zupełnie innej rzeczywistości, w której inaczej postrzegamy kolory, w której inaczej rozchodzą się dźwięki, w której zupełnie inaczej się poruszamy. Żeby regulować naszą pozycję w wodzie, wykorzystujemy podczas nurkowania także nasze płuca. Zupełnie jak żółwie. To, jak bardzo napełnione mamy płuca, pozwala nam albo opadać niżej, albo unosić się w wodzie wyżej, albo odpowiednim rytmem oddechów pozwala nam to utrzymywać się na jednym poziomie. Mówię o tym o wiele pewniej, niż mi to wychodzi w rzeczywistości. Moje ostatnie nurkowanie miało miejsce dwa lata wcześniej, także w Egipcie. Nie nazwę się jakimś wyjątkowo dobrym nurkiem, czy po prostu dobrym nurkiem, bo robię, robię to zbyt rzadko, żeby być w tym faktycznie dobrym. Niemniej nie było problemów tutaj żadnych poważniejszych, ani natury technicznej, ani jeśli chodzi o kwestie umiejętności, więc myślę, że można to zaliczyć do przyjemnych i udanych doświadczeń. Prawdę mówiąc, jeśli ktoś by chciał faktycznie spróbować nurkowania, to tutaj Egipt jest wyjątkowo dobry. Nie jest drogi, a oferuje takie bogactwo życia, które trudno znaleźć w basenie Morza Śródziemnego i w zasadzie jest to najbliższe Polski tak dobre miejsce. Być może usłyszeliście tutaj taki dźwięk, taki piszczący dźwięk, to ja sobie wdmuchiwałem powietrze do uszu, się zatyka nos, mocno dmucha, żeby wyrównać ciśnienie, bo faktycznie kiedy się zanurzamy, to ciśnienie wywołuje ból w uszach, który można sobie, z którym można sobie poradzić, wdmuchując tam powietrze. Zresztą takich niuansów pod wodą jest wiele, ale wciąż najciekawsze są same rybki i inne podmorskie stworzenia, choć, chociaż akurat podczas samego nurkowania tych stworzeń morskich widziałem stosunkowo niewiele. W tym sensie, że były to wyłącznie ryby, koralowce, nie było żadnych niestety głowonogów. Szkoda, to jest moje wielkie marzenie zobaczyć dziką ośmiornicę, nie w oceanarium, tym bardziej nie na talerzu, tylko po prostu taką żywą, dziką, a jeszcze mi się to nie zdarzyło.
Chociaż widziałem kiedyś kałamarnicę, ale jednak ośmiornica jakoś bardziej mnie fascynuje. Więc tutaj przede wszystkim rybki i inni nurkowie. Ich obserwacja także potrafi być ciekawa, zwłaszcza te mm, chmury bąbelków powietrza, które wydobywają się, kiedy wydychamy powietrze. Tutaj to dobrze widać, kiedy u mnie z automatu to powietrze wychodzi. Kolejna ciekawostka, istnieją systemy do nurkowania, w których powietrze nie wychodzi na zewnątrz, tylko przechodzi przez filtr, który wychwytuje dwutlenek węgla i wraca do układu. A tutaj pokazuję innym nurkom w okolicy, że widać skrzydlice. W tym poprzednim hotelu, w którym byliśmy dwa lata temu, skrzydlice można było zobaczyć dosłownie dziesięć piętnaście metrów od brzegu, wciąż stojąc na dnie w dużej liczbie i praktycznie codziennie. Tym razem widziałem tylko dwie sztuki. Za to były kraby. Krabów tam dalej na północy nie widziałem wcale, a tutaj były zarówno kraby zwykłe, jak i pustelniki. Pustelników zresztą na tej konkretnej plaży mieliśmy całe zatrzęsienie. Kiedy zobaczyliśmy pierwszego, to była sensacja, a po paru dniach już po prostu się, no, traktowaliśmy je jako przeszkody w chodzeniu, bo nie chcieliśmy ich deptać. Tutaj to, co widać, to są te wysepki rafy koralowej, które były dostępne w naszej strefie kąpielowej pod hotelem. Jeśli się umiało pływać, to w tym konkretnym hotelu dało się zobaczyć niemało, ale faktycznie w tym miejscu, w którym byliśmy poprzednim razem, było tego więcej. A tutaj ciekawostka. Zobaczcie, ryba pilnuje takiego otworu i widzimy tutaj coś wychodzi. I w spowolnionym tempie widać tam jakiegoś podłużnego skorupiaka. Ewidentnie ta ryba pilnowała miejsca, w którym ten skorupiak coś robił. Mam wrażenie, że kiedyś widziałem coś w tym stylu w jakimś filmie przyrodniczym, ale prawdę mówiąc muszę doczytać, co one tam robią, na czym polega ich współpraca. Bardzo ładnie to wyglądało, kiedy płynęło się w toni i nie było nic, taka pustynia podwodna i nagle pojawiał się gdzieś daleko duży, ciemny kształt, który zwiastował skały, koralowce, tu akurat wielka małża. Niektóre z tych małż potrafią być naprawdę potężne. Nie mierzyłem ich oczywiście z miarką, ale mam wrażenie, że mogły mieć i po pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów średnicy mniej więcej. One oczywiście nie są doskonale okrągłe, bardziej takie eliptyczne, ale powiedzmy od najdalszych punktów pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. Potężne małże. Tutaj druga skrzydlica tego wyjazdu. Tym razem w miejscu, w którym można było chodzić po dnie i moja żona też miała okazję ją zobaczyć. A tutaj z kolei dzień, w którym popłynęliśmy na łódkę, Port Galib, jedna z najbardziej znanych przystani w tej okolicy. Myślę, że nawet najbardziej znana. Faktycznie takie centrum turystyczne, w którym można się załadować na łódź, na statek, na jacht, na ponton i popłynąć, oglądać. Ta konkretna łódź, którą płynęliśmy, była o tyle ciekawa, że miała podwodny pokład z oknami, z których można było, tak jak tutaj, obserwować rafy, żółwie. Tutaj większy kawałek rafy. A zaraz będzie krowa morska widoczna też przez takie okienko. Przyjrzyjcie się, bo ona szybko przepłynie z lewej strony ekranu.
Krowa morska.
Jak słyszycie, budzi ona duże zainteresowanie. Z tej łódki można było także zeskoczyć do wody. Było kilka grup dla tych, co umieją pływać, dla tych, co nie umieją. I można było sobie popływać przy rafie, pooglądać rybki, pooglądać żółwie, ale także można było zobaczyć, jak ta łódź wygląda od zewnątrz. Tutaj widać te okna podwodne. Ciekawa opcja, zwłaszcza dla tych ludzi, którzy nie czują się pewnie w wodzie. To jest okazja, żeby zobaczyć rafę koralową z podwodnej perspektywy. Nie z pokładu łodzi, od góry, z powierzchni, tylko faktycznie podwodnie. Ciekawe, myślę, że warte swojej ceny. A tutaj zobaczcie, taki podłużny, czarny kształt ukrywa się w skałach. To jest oczywiście murena. Znowu dość rzadkie stworzenie. Podczas poprzedniego wyjazdu widziałem jedną, tym razem widziałem jedną. Nie jest to mm, jedna z tych masowo występujących ryb. A tutaj mamy kolejne żółwie. Te, do których doprowadziła nas łódka, były wyraźnie większe niż te pod naszym hotelem. I jak widzicie, żółwie budzą tutaj instynkty paparazzi u wszystkich turystów, zresztą i u turystów, i u przewodników. Ja tutaj się znalazłem niepotrzebnie blisko tego żółwia.
W dużej mierze ze względu na to, że właśnie ten tłum nie dawał wystarczająco dużo miejsca, żeby poruszać się swobodnie. Szkoda, ale widać, że te żółwie niewiele sobie robią z obecności ludzi. Możemy to poznać po tym, że nie uciekają. Taki żółw swobodnie by nas po prostu był w stanie mm, wyprzedzić, uciec nam. On się porusza w wodzie o wiele swobodniej niż my, zwłaszcza ci ludzie, którzy nie mieli na sobie płetw, a z tych turystów na przykład, którzy płynęli ze mną w grupie, nikt nie miał płetw. Taki żółw jakby chciał, to by po prostu popłynął tam, gdzie ludzi nie ma. Ale on nie miał z tym problemu. Tutaj natomiast widzimy taki cień. To było nad ranem, to była barakuda. Słabo ją tutaj widać. Poszliśmy sobie kawałek za hotel, żeby pływać przed oficjalnym otwarciem kąpieliska, żeby zobaczyć, co tam wypływa, kiedy jeszcze nie ma ludzi. Zanurzyłem się i dosłownie w pierwszych sekundach tego zanurzenia zobaczyłem właśnie taką no mniej więcej półtora metrową na oko barakudę, która potrafi boleśnie ugryźć.